Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się The World Next Door, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu są to dwie gry, Elite Dangerous i The World Next Door. Obie te gry są dostępne od minionego czwartku do najbliższego czwartku, do dwudziestego szóstego listopada do godziny siedemnastej. dwudziestego szóstego listopada od godziny siedemnastej dostępna będzie gra o tytule MudRunner i nie mam pojęcia, co to jest, pierwszy raz to widzę i będzie ona dostępna do trzeciego grudnia. Co to będzie, co to będzie, zobaczymy w przyszłym tygodniu. Teraz zajmiemy się The World Next Door, gierką, której koncepcja, tak patrząc czysto tylko po artach, bo nie widziałem screenshotów, nie widziałem w sumie nic z tej gry, e, kojarzy mi się z mm, różnymi komiksami czy serialami, które oglądałem, czytałem, z którymi się zapoznawałem i podobały mi się bardzo. Nie wiem, czy też macie to skojarzenie, ale dla mnie to było takie Star kontra siły zła, skaczemy między portalami, różne wymiary, różni bohaterowie czy, czy antybohaterowie z różnych światów. Taki jakiś klimacik, idziemy w tym kierunku takiego urban fantasy, pseudomagicznych światów, które robią clash. Sam tytuł i stylówka graficzna, jakieś takie mocne skojarzenie mam. Mam nadzieję, że skojarzenie to jest dobre i że to będzie jakiś fajny action platformer połączony z R P G-iem, jakaś Metroidvania, bardzo bym siąknął. Jeżeli tak, to będę łupał w to okrutnie i Genshin będzie miał konkurencję. Jeżeli nie, to będę płakał w sumie. Gra automatycznie rozpoznała pada, co jest ważne, nie działa mi sterowanie nie padem w momencie, kiedy mam podpiętego pada, więc jest ta, takie info, że gram na padzie, jeżeli to komuś robi różnicę i coś zmienia. Um... The worlds lay divided by a single dimension, Earth and Emeris. Okej. Stargate! A czyli mamy... Może sobie przytrzymajmy, żeby to przeskipować. Trzymam to, żeby przeskipować. Co jest? O, udało się! Wreszcie udało się przeskipować za którymś, nie wiem którym podejściem. Chcę wejść bezpośrednio do gry, bo w części tych gierek jest dość brutalne początkowe. Bardzo mi się to kojarzy z grami na Nintendo. Część gier na Nintendo jest takich, jak macie jakieś stare Game Boye, dual screeny, cokolwiek, Game Boy, Game Boy Advance, czy nawet nowy Switch. Jeżeli dorwiecie jakieś gierki robione bezpośrednio przez Nintendo, to zanim dojdziecie do samego gameplayu, żeby zobaczyć, o co w gierce chodzi, musicie się przerąbać przez pisane cutscenki trwające dwadzieścia trzydzieści minut, a później, tak jak tutaj, gadające postacie przez kolejne dwadzieścia trzydzieści minut, zanim rozpocznie się gra. I na samym początku, pierwsza godzina gry w ogóle nie oddaje tego, czym gra jest, tylko macie jakieś takie dziwne rzeczy, które nigdy później się w tej grze nie powtarzają i dopiero jak się przez to przebijecie, czyli dobre dwie godziny rozgrywki, zanim zaczyna się prawdziwa gra, więc nie wiem, dlaczego teraz odniosłem vibe, że to jest dokładnie to.
O, wibracja jak telefon robi bzyt, fajnie. Jaki popękany! Ej, w życiu nie miałem tak zniszczonego telefonu, serio. Wszystkie moje telefony wyglądają, ewentualnie jakieś drobne rysy, ale mm. Okej, czyli mamy się z nią spotkać gdzie? The Quad. Nie wiem, co to jest quad, po angielsku nie znam tego słowa. Aha, tutaj przycisk, żeby wrócić. Kontakty, questy, lol! Fajny, w sumie fajna koncepcja, koncepcja na zarządzanie e, questami, nie questami w grze. Wszystkimi rzeczami. Wszystko macie na telefonie tak jak w realu. Macie mapę, macie o, właśnie zadania, notatki, maila, wszystko. Okej. Eee, jakaś tam loteria została wygrana przez naszą, naszą postać, naszą, naszą, tak? I na cały dzień do Emrys mamy się wbić, czyli do tej drugiej rzeczywistości, nie będącej ziemią. I Liza powiedziała, że ma dla nas niespodziankę. I co to może być? Co to może być? O, zamknąć i ten. Gdzie jest quad, do którego mamy iść? Na razie fajna grafika, aczkolwiek mam wrażenie, że to będzie turowy R P G, to znaczy R P G z walkami turowymi. Idziemy w stronę bardziej Final Fantasy, tych starych gierek Final Fantasy, czy z nowszych gier w tym klimacie jest Bravely Default dwójeczka, który wychodzi na, za niedługo na Nintendo i te wszystkie taktiksy, nie taktiksy od właśnie Final Fantasy. Um, Missing permission, mytka, age sixteen Paxton from age. O, czyli kilka zaginionych osób. Okej. No to nieźle. Niebieskie płomienie. Nie wkręcajcie małych dzieci, że niebieskie płomienie są zimne, dlatego są niebieskie, bo to się kończy wsadzaniem łapy w gaz. Nie poczuwam się do winy. Nic a nic. Czy tam jest nasza kumpela? Tam jest nasza kumpela, która nie ma nóg. Czy coś się stanie, jak wejdę normalnie takie ognisko można by... O, o, może takie coś walnę u siebie w ogrodzie. Miejsce na ognisko. Na robienie kiełbasek z pentag... Znaczy to nie jest pentagram, ale wiecie, o co chodzi, z gramem na ziemi. Znaczy, w sumie to są dwa... No dobra, nieważne. E, nie, nie, nie wdajemy się w szczegóły. Did you miss me? Kaching, kaching. Może to ma jakieś zadatki na visual novele? Nie wiem, dlaczego założyłem, że to będą walki, tym bardziej turowe.
Ashenda?
It's amazing, amazeballs. A, a my już jesteśmy w tym świecie? Ja myślałem, że to dalej jest Ziemia.
Ivotim.
A, czyli, że to jest coś w stylu jak macie... U nas to nie jest takie popularne, to jest popularne w Ameryce w większości seriali. Jest odcinek o czymś takim, że bohaterowie, czy dzieci bohaterów, czy whatever, mają jakiegoś przyjaciela gdzieś tam we Francji, czy no, zasadniczo w Europie. I korespondują ze sobą listownie w nowszych serialach, mailowo. W Potterze nawet to było, że Bill miał jakiegoś kolegę z Francji, czy gdzieś tam, który mu wysłał list z przekleństwem, które sprawiło, że mu brokuły wyrosły z uszu, czy jak, jakiś, jakiś taki bełkot pamiętam. Wiem, że było to w Simpsonach i no w sumie praktycznie w każdym serialu młodzieżowym, który mniej lub bardziej gdzieś tam oglądałem. To takie coś tylko między światami? Korespondencja? Okej.
Isabel.
So the surprise. Niekonwencjonalne coś. Jak bardzo?
Numas.
Coś, czego ludzie nie widują. Okej. Czy to jest nielegalne? <laughs> Jesteś w dobrych rękach. Gotowa? Let's go!
Ha.
Ej, to będzie visual novela, to będzie całe przegadane, nie?
Ashenda.
O nie. See you there. Ale swoją drogą tu jest narysowana jak taka kluseczka ludzka, taka je. I ma maskę, nie wiem, to jest chyba sowy? Jak mi ostawiać, to chyba sowy. Ale gdzie, gdzie ja mam iść? O, co tu jest? <gasps> Wypchany lisek! To jedne dla tych zagin... Okej, wygrali moją liska, będę w to grał, no. Tu jest coś, co jeszcze mogę złapać? Tego chyba nie czytałem. Okej, jakieś tam ten, ogłoszenie, jada jada.
Dema Kumba?
Makumba, makumba, makumba ska. Ale czemu ona poszła bez nas tak w ogóle? A, to jest kampus u nich, uczelnia, czyli nas rzuciło nie dość, że do innego świata, to jeszcze wymiana między uczelniami, nie? Dobra. Tam w lewo się dało zarzucić. Czy ja mogę D-padem? Mogę D-padem też sterować, nie tylko gałeczką. Okej, ważna informacja. Do zapamiętania. Wbijmy tutaj. Okej, aha, czyli że teraz jest zamknięte, czyli mamy lecieć na dół. I tam mamy się spotkać, bo widziałem czubek jej głowy. No okej, dobrze. Szkoda, że nie poszła z nami. O, jest jakiś dziwny koleś.
Mogę z nimi? Rainy! It's a rainy day.
Mupartius?
Przyjaciel Lizy, okej. Ma ogon. Ja bym mu nie ufał. Sorry, I forgot your name. Good to see you again. Juhu!
Ivatim.
Jesteśmy mili dla wszystkich, tak? Ma tęczowy ogon.
Ivutim.
Kumple się z niego musieli ostro nabijać. Lekkiego życia to on nie miał. Jako rybiczłek. Yeah, don't be creepy. Ale, ale go zgasiliśmy. Ale go zgasiliśmy. Nie, to, to będzie visual novela. Straciłem cały zapach do te, zapach. Straciłem cały zapał do tej gry. Let's go!
Kate Daughter
Niestety. Rysowane fajnie, koncepcja ciekawa, aczkolwiek jeżeli tu nie będzie erpegowanego latania po dungach, bicia mobków i wbijania leveli w magię, eh, to jestem tak bardzo zawiedziony. Ten lisek troszkę ratuje sytuację. Troszkę. Ready to go! Ready. Lecimy. I nie czekamy. W sumie ta gierka, gdyby miała język polski, to nawet można by w parę osób z tego pograć na głosy, zrobić takie kotecki i ten, ale nie wydaje mi się, żeby to miało język polski. Muszę, muszę badać. O, ale szanse są mikroskopijne. O, bad boy! <laughs> Horacego już lubimy. Ciśnie po rybitwie, więc jest spoko. I, i dalej gadamy, nic więcej. Ludziska, zaczynam, zaczynam się, zaczynam się męczyć. O nie, kliknąłem coś. Przewijam! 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 Dobra, idę szukać toalety. Znaczy nie wiem, co ja tu fabularnie mam zrobić, ale zakładam, że chodzi o szukanie toalety. Chyba nie, chyba jednak mam iść do nich. No idziemy do innego pokoju, żeby zacząć imprezę. Dobra, dobra, dobra. Uuu.
Ashenda.
Before you cast the breath and imagine you're reaching into Emrys. Sięgamy do Emrys. Znajdź w sobie tą moc. A mam ten koc, mam ten koc. Okej. O, czyli są jakieś walki. Okej, to, że ten. Czyli mamy taki chodzony, że będziemy musieli zamieniać miejscami, tak? I tu możemy zrobić ponownie. Pac, pac, paca, pac. Mhm.
I to przynieśmy stąd tak. Czyli to będzie wyglądało tak, że będą przeciwnicy walili do nas, a my będziemy biegali, unikając ich ataków, biegali po tej szachownicy, zbierali różne cusie, zamieniali je miejscami i odpalali czary. Uff. Mhm. Czy ja jestem zachwycony tym gameplayem? Nie, nie jestem zachwycony tym gameplayem. Czy jest lepiej niż przed chwilą myślałem, że jest? Jest lepiej. To nie jest tylko li i wyłącznie... A, i wejdę. Yy, visual novela. Bałem się, że będzie to tylko visual novela. Wygląda to fajnie. Boom. Nie jest ludziska. Gierka jest do wzięcia teraz na Epic Games Store. Link na dole w przypiętym komentarzu. Jeżeli lubicie tego typu gry. Jest ślicznie rysowana, jak widzicie zresztą. A zapowiada się ok, strasznie dużo czytania. Jakby to było po polsku, to można by było kilku znajomych skrzyknąć i zrobić śmiechową serię dla polewki. Ale tak to mi się wydaje, że przejdzie bez echa, tako jako i przeszła wcześniej, że nigdy o niej nie słyszałem. Jestem troszkę zawiedziony, bo spodziewałem się platformera połączonego z R P G. Nie wiem czemu. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się następnym razem na gierce najprawdopodobniej, która się nazywa MudRunner. O, nie mam pojęcia, co to jest, zobaczymy, będzie dużo błota zapewne, zapewnie, <laughs> zapewne, więc um, ja błotko biegałem dzisiaj, biegałem dzisiaj bosą stopą, bo mi kot wziął i uciekł. Goniłem Grażynkę po ogrodzie, więc ja, jak nie będę chory, to to będzie sukces. Dziękuję wam, widzimy się następnym razem i niech cebula będzie z wami, hej! Jeśli podoba wam się ta seria, to pamiętajcie przy odbiorze gry zaznaczyć tag kreatora Wizzu. Taki zmarnowany potencjał, takie fajne rysunki, można było z tego zrobić takiego fajnego action R P G połączonego z platformerem i mieć naprawdę spoko gierkę, a tak to jest takie nee, już zgubiłem fabułę, zgubiłem wątek, za dużo czytania i to czytanie nie jest jakieś wybitnie, bo wiecie, czasami te teksty są tak napisane, że czytacie i wsiąkacie w fabułę, a tutaj mam wrażenie, że on pisze ktoś, kto bardzo chciałby być pisarzem, ale nie jest mu dane, bo brak mu tego talentu i tego warsztatu i wielu, wielu, wielu lat praktyki, żeby ogarniać co, gdzie i jak. Więc ja. No cześć, też macham, masz dużo rąk.